Doktor habilitowany nauk humanistycznych, historyk Józef Brynkus.
Dzień dobry.
Skoro jest pan historykiem, zacznijmy może od historii niezbyt dawnej, ale przeanalizujmy tak w miarę szybko ostatnie 4 lata. Ostatnie 4 lata spędził pan w polskim parlamencie. Debiutował pan, ale wynika z pana chociażby obecności, 98,5% obecności, przypuszczam jedna z większych, że pan tam raczej nie leniuchował.
Czy sama frekwencja w czasie głosowań jest nic nieznaczącym wskaźnikiem, ze względu na to, że frekwencja jest niemal obowiązkowa. W przypadku tych większych partii dwojako. Po pierwsze, marszałek Sejmu odcina od uposażenia poselskiego, jeżeli ktoś zbyt często jest nieobecny podczas głosowania. A drugi powód jest taki, że te większe partie mające dyscyplinę głosowania każą posłom być obecnym, bo jeżeli nie, to dostają wysokie kary.
No
Więc to nie jest żaden taki specjalny wskaźnik.
ale wskaźniki inne, wystąpienia na posiedzeniu czy też interpelacje robią wrażenie.
No, <laughs> to też można powiedzieć, że te wskaźniki są o wiele istotniejsze. Najistotniejsze są na przykład wystąpienia w imieniu klubu. To są wskaźniki, które wskazują na to, że osoba, jeżeli często występuje w imieniu klubu, składa jakieś oświadczenia, to jest w klubie i ceniona, ale jednocześnie też ma coś do powiedzenia w danej sprawie. Bo na przykład wystąpienia typu jakieś oświadczenia poselskie, czy nawet interpelacje nie są istotne. Są posłanki czy posłowie, którzy mają po kilkaset interpelacji, z których tak naprawdę nie ma nic. W moim przypadku mogę śmiało powiedzieć, że wiele z tych interpelacji skutkowało zmianami także w polskim prawodawstwie.
PSL. Czy rzeczywiście posłowi Kukiz 15 jest po drodze z PSL-em?
W świetle programowego zapisu jest jak najbardziej z PSL-em obecnie. Muszę powiedzieć tak, że w trakcie tej kadencji zmieniała mi się też taka optyka spojrzenia na tych ludzi, którzy w Sejmie występowali z PSL-u. Tutaj mówię choćby na przykład o Jarubiasie, także o Kosiniaku-Kamyszu. On miał tam różne nieraz poza Sejmem wystąpienia, ale w przypadku Sejmu dość blisko nam było w wielu sprawach. Urszula Pasławska w kwestii ochrony środowiska, to były rolnictwo, to były istotne sprawy, w których po prostu nawiązywaliśmy jakąś tam współpracę. Choć trzeba powiedzieć, że do czego się przyznaję, denerwowało mnie i bardzo ostro się też na ten temat wypowiedziałem publicznie, kwestia po prostu nadużywania symboliki Jana Pawła II przez PSL w takich celach doraźnych.
Kadencję poprzednią Prawie mamy za sobą, ale przed panem kolejne 4 lata.
<laughs> Mam taką nadzieję. I wierzę w to, że wyborcy z tego okręgu oddadzą na mnie głos. Przede wszystkim mając na uwadze to, co zrobiłem. To, co zrobiłem i to, co jeszcze chcę zrobić, niekoniecznie mając na uwadze szyld, pod którym występuję.
Właśnie to, co pan zrobił wokół Jeziora Mucharskiego, to pan tutaj był praktycznie cały czas obecny w tych wszystkich sporach, niesporach, awanturach, bo tego nie brakowało.
Mhm.
Jak pan uważa, bo mieszkańcy z nad jeziora, mówiąc krótko, czekają.
No niestety to czekanie się wydłuża. Mamy do czynienia tam z takimi nielicznymi akcjami, które wskazują na to, że ostatnimi czasy sytuacja nad jeziorem trochę się poprawiła. Ale to jest zdecydowanie niewystarczająco. Trzeba po prostu cały czas kogoś, kto będzie to monitorował. Wie pan, ja powiem tak, że gdyby władza chciała coś w tym aspekcie zrobić, to zyskałaby sobie przychylność ze strony otoczenia tego ludzkiego, otoczenia mieszkańców, ale też po prostu byłaby z tego ewidentna korzyść. Niestety ja nie wiem, czy to jest skutek tego, że powoływani są na odpowiednie decydenckie stanowiska osoby nie mające pojęcia o tym, jak to powinno jezioro funkcjonować, czy też po prostu jest jakiś ukryty inny cel w tym, żeby sytuacja na Jeziorze Mucharskim czy wokół Jeziora Mucharskiego była taka, jak jest.
Jakie są plany, zamierzenia odnośnie edukacji, no której w ogóle macie zamiar wrócić do tego, co było niedawno, czyli wracamy do gimnazjum, jest to możliwe?
Nie, nie, to jest po pierwsze niemożliwe, bo ze względów choćby na przykład takich, można powiedzieć, trochę psychologicznych, ale też organizacyjnych, powrót do gimnazjów jest no, niemożliwy z różnych względów. Ta struktura, która jest w tej chwili wprowadzona, czyli 8 lat szkoły podstawowej i 4 lata szkoły ponadpodstawowej, ewentualnie 5 lat techników, jest dobrą strukturą, natomiast trzeba po prostu tu zmienić trochę profil funkcjonowania szkół. Może nie tyle profil, co same zasady funkcjonowania szkół.
To znaczy?
Szkolnictwo cierpi permanentną biedę, jeśli chodzi o pensje nauczycielskie. Bo jeżeli popatrzymy przez pryzmat wyposażenia szkół, to okazuje się, że wiele z nich jest dobrze wyposażonych. Posiadają praktycznie, w każdej są pracownie. Może słabszy element to jest kwestia, słabsze elementy to jest kwestia, bo to nie jeden tylko, ale kwestia, elementy to kwestia choćby na przykład sal gimnastycznych, w tych mniejszych szkołach nie ma. To jest kwestia, powiedzmy, posiłku dla dzieci, które trzeba po prostu też dzieciom zabezpieczyć. No i najważniejsza sprawa to są pensje nauczycieli. Podobnie jak w przypadku personelu medycznego mamy do czynienia ze starzeniem się Też środowiska nauczycielskiego. Nie przychodzą nauczyciele młodzi, ponieważ po prostu pensje są niesatysfakcjonujące. Z punktu widzenia zapowiedzi Prawa i Sprawiedliwości, że pensja minimalna będzie wynosiła 2600 zł, to nauczyciel rozpoczynający pracę niewiele więcej zarobi. To jest tam rzędu kilkudziesięciu złotych netto, więc to jest po prostu sytuacja niedopuszczalna. No i jeszcze jedna kwestia, to to, że na przykład na szkole oszczędzają samorządy, ponieważ sytuacja jest taka, iż to państwo nigdy tej subwencji oświatowej nie daje tyle, żeby wystarczyło na zabezpieczenie wszystkich potrzeb. Stąd też z puli samorządowej. Pamiętajmy jednak, że to nie jest pula, którą samorząd wypracowuje. To też jest pula, którą po prostu w jakiś sposób otrzymuje, na przykład z PIT-ów czy z CIT-ów, ale jednak coraz więcej musi dokładać do utrzymania oświaty, stąd też nie może wykorzystać pieniędzy na różnego rodzaju inwestycje.
W wielu szkołach, a właściwie prawie wszystkich, gabinety dentystyczne, lekarskie są puste.
O, zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym, proszę, bardzo dziękuję, że Pan mi o tym przypomniał, bo to rzeczywiście jest bardzo poważny problem, mianowicie opieka zdrowotna nad dziećmi. No, musimy wrócić do tego, żeby można było zabezpieczyć tą opiekę zdrowotną dla dzieci, zarówno stomatologiczną, jak też inną, pielęgniarską, jakąś taką higieniczną. Niekoniecznie musi to być tak, że przy każdej szkole będzie gabinet, ale trzeba zapewnić, żeby dzieci po prostu mogły z tego gabinetu skorzystać w jakiejś większej szkole, ewentualnie lekarz czy pielęgniarka byłyby przez kilka dni w tygodniu w danej szkole. To jest konieczne. Prawo i Sprawiedliwość wymyśliło sobie coś takiego jak dentobusy, że będą jeździć po Polsce i dzięki temu będzie można po prostu badać stan zdrowia dzieci, stomatologiczny stan zdrowia dzieci. Okazało się, że te dentobusy po prostu to była fikcja, żaden z nich nie wyruszył w Polskę. Natomiast dzięki współpracy lekarzy, stomatologów, a także naszego posła Andrzeja Kobylarza w województwie pomorskim, dokładnie w Stargardzie Gdańskim, 1500 dzieci zostało przebadanych stomatologicznie i zapewniona została im opieka stomatologiczna bezpłatnie.
Jeżeli mówimy o dzieciach, to automatycznie narzuca się program 500+. Co dalej z tym programem? Jakie pomysły?
Znaczy, program 500+ musi być utrzymany, choćby z tego prostego względu, że jak wyliczyli ekonomiści, ten program 500+ przestał już pełnić funkcję w ogóle taką, można powiedzieć, podnoszącą jakość życia. Jest to po prostu tu program, dzięki któremu Rodziny wielodzietne jako tako funkcjonują, ponieważ ten program 500+ został zjedzony przez podwyżki. Wczoraj czytałem w jednej z gazet, gdzie ekspert wypowiadał się na ten temat, że w tej chwili 500+ jest zjedzone przez podwyżki różnego rodzaju towarów, usług, a w przyszłym roku jeszcze będzie bardziej to widoczne.
Jeden z waszych pomysłów to emerytura bez podatku.
No, to jest pomysł, który forsujemy od dawna. Uważamy, że jeżeli ktoś już raz płacił podatek ze swojego wynagrodzenia, to nie ma powodu, żeby go kolejny raz ściągać. Przypomnę, że podobne rozwiązanie to jest tak zwany podatek Belki, nie? Belki to jest podobne rozwiązanie. I Prawo i Sprawiedliwość zapowiedziało przed dojściem do władzy w 2015 roku, że podatek Belki zostanie po prostu tu zniesiony, a dalej po prostu jest utrzymywany. To jest korzyść dla emeryta rzędu 3000 zł rocznie, 3-4 tysięcy złotych rocznie.
To może przejdźmy do waszego sztandarowego pomysłu, jeżeli chodzi o funkcjonowanie przestrzeni publicznej. Przede wszystkim referenda.
No, to jest rozwiązanie, które ma na celu upodmiotowienie społeczeństwa. Referendum krajowe powinno mieć charakter obligatoryjny. Wynik tego referendum powinien mieć charakter wiążący, obligatoryjny, powinien być wprowadzony jeden dzień taki referendalny na świecie jest w wielu państwach takie rozwiązanie, dzięki czemu społeczeństwo będzie mogło się wypowiedzieć i podjąć decyzję. To jest po prostu upodmiotowienie społeczeństwa polskiego. My to wiążemy także z możliwością odwołania posła, że społeczeństwo po prostu powinno decydować o tym, że w trakcie kadencji, jeżeli uzna, iż poseł nie wypełnia zadań, które na niego nałożono, może być odwołany.
Wasze metody, sposoby na uzdrowienie rolnictwa. Moje pytanie jest podstawowe pierwsze. Dlaczego rolnik odchodzący na emeryturę jest krzywdzony przez państwo?
Nie przez nas, tylko przez państwo, jako państwo w ogóle polskie, tak?
Przez państwo. No mówię przez państwo jako całość, tak.
No tu chodzi o to, że po prostu rolnik przechodząc na emeryturę musi przekazać swoje gospodarstwo, nie? Ja to łączę z całościową polityką Prawa i Sprawiedliwości względem rolnictwa. Całkiem niedawno mieliśmy do czynienia z akcją przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa podjętą, mianowicie akcję motywowania rolników do sprzedaży bądź przekazywania gospodarstw rolnych, tych mniejszych, wielkim gospodarstwom czy wielkim korporacjom. Były na to specjalne środki po to, żeby po prostu ich zachęcić do sprzedaży. Prawo i Sprawiedliwość tak naprawdę nie ma pomysłu na to, jak to rolnictwo powinno funkcjonować. My opowiadamy się za tym, że z chwilą, kiedy rolnik, wracając do pytania, chce przechodzić na emeryturę, wcale nie musi tego gospodarstwa przekazywać. Może, bo on tą swoją emeryturę, niską, bo niską, Niską, bo niską, ale już wypracował. Dlaczego on po prostu nie może jej otrzymywać, tak jak otrzymują pozostali pracownicy przechodzący na emeryturę, a potem na nowo podejmujący pracę. Tak samo to powinno być w odniesieniu do rolnictwa. <clears throat> Jeśli chodzi o rolnictwo, to uważamy także, że trzeba chronić polski rynek żywnościowy, chronić polskie rolnictwo. Na razie to się, można powiedzieć, nie udaje. Przykładem tego jest choćby to, że państwo polskie nie wypowiedziało traktatu z Mercosur, mówiącego o tym, że do Polski może napływać wołowina niskiej jakości z Ameryki Południowej. Mogą napływać także na przykład produkty zbożowe czy rolne z GMO, które w Polsce jest po prostu zabronione. Mogą też napływać do Polski niskiej jakości surowce czy też żywność o innych standardach niż na przykład są sprzedawane w sklepach na zachodzie.
No ale od 4 lat słyszymy, że walczymy o dopłaty, aby dopłaty unijne dla rolników, a tymczasem ci rolnicy nasi polscy mają o wiele niższe niż jego kolega za Odrą.
Czy problem... Tak, problem... Oczywiście, problem polega na tym, że jeśli chodzi o dopłaty, no to niestety kończy się ta kadencja, Unii Europejskiej, ten okres 2014-2020, kiedy nie udało się zabezpieczyć odpowiedniej wysokości tych dopłat, a teraz nie widzimy ze strony rządu chęci zagwarantowania rolnikom wysokich dopłat, takich samych jak w przypadku Francji czy Niemiec. No bo to chodzi głównie o te dwa kraje, gdzie te dopłaty są znacznie wyższe, ale są jeszcze kraje, gdzie te dopłaty są o wiele wyższe, choćby na przykład na Malcie. Na Malcie to już jest, można powiedzieć, kosmos z punktu widzenia dopłat do hektara dla rolnictwa.
To wracając do pierwszego pytania. Czy ta współpraca, ewentualna współpraca w nowym parlamencie między Kukiz 15 a PSL uważają pan za całkowicie możliwą?
Gdybym uważał inaczej, to nie startowalibyśmy wspólnie w ramach koalicji. Ja wiem, że <clears throat> jesteśmy dość odmienni z punktu widzenia światopoglądowego, ale można powiedzieć, że jestem takim jednym z enfant terrible całego polskiego parlamentu, mającym własne zdanie na kwestie światopoglądowe, trochę inne niż choćby na przykład w Kukizie czy w PSL-u. Niemniej uważam, że jest to możliwe. Możemy się dogadać. Udało się stworzyć program. Udało się stworzyć po prostu taką koncepcję funkcjonowania państwa. Na razie można powiedzieć koncepcję, że dogadamy się. Możemy po prostu w niektórych kwestiach się różnić, ale liczy się cel, liczy się Polska.
Czyli aby to osiągnąć, co musimy zrobić?
No musimy po prostu pójść na wybory 13 października, do czego zachęcam wszystkich mieszkańców całej Polski. Idźcie na wybory, podejmijcie dobrą decyzję po to, żeby po prostu nie pluć sobie w brodę, że siedzieliście w domu i zagłosowaliście wbrew samym sobie. A uważam, że najlepiej by było, gdybyście zagłosowali na listę numer 1 w okręgu numer 12, lista numer 1, pozycja numer 1, Józef Brynkus.